My w zasadzie odwołujemy się czy posługujemy się tą techniką pierwotną, prawie że archaiczną. Ania naszywa na barwne tkaniny, na chusty i na makatki, wycięte z garderoby, nadrukowane wizerunki kobiece i zwierzęce, motywy roślinne i przedmioty. Ja zszywam fotografie kwiatów i ludzkich wizerunków.
Niektórzy z Państwa pamiętają pracę Ireny Nawrot, która pokazywała się tutaj pięć lat temu, w dwa tysiące dziewiętnastym. Była to przepiękna wystawa w tej górnej sali. Żadna z tych prac, która była wówczas, nie jest dzisiaj prezentowana.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku byłyśmy po raz pierwszy w Bielsku Białej. Chciałybyśmy obie bardzo gorąco podziękować pani dyrektor Agacie Smalcerz, że zaufała nam, że nas zaprosiła do tej wystawy. Malutki fragment tych tekstylnych kolaży, które powstają w bardzo specyficzny sposób. Bazą ich są tkaniny, które z reguły są chustami, obrusami albo jakieś takie wzorzyste kawałki tkanin. Wszystkie mają formę kwadratów lub kół. Po czym te aplikowane rzeczy to są nadruki z koszulek albo z innych fragmentów odzieży damskiej, męskiej, dziecięcej, które kupuję w sklepach z używaną odzieżą, wycinam i komponuję. Tutaj właściwie to jest rodzaj takiego wprowadzenia na wystawę. Tu są takie jakby trzy komórki, prawda? Czyli takie trzy formy, są ludzie, są zwierzęta i są przedmioty. Te prace akurat w jakiś sposób tylko taki techniczny nawiązując do, do wystawy, bo to, co mamy na wystawie, to jest absolutnie ściśle powiązane z kobietą, przede wszystkim z kobietą, z kobiecością, z cielesnością i z takim, takim samo, tak, defini-, definiowaniem kobiecości poprzez jej tożsamość.
Więc u mnie się teraz pojawiła taka obsesja e, związana jakby z godzeniem się, że mój ten czas przede mną jest e, dość ograniczony.
No, wymaga jednak skupienia, co by nie było, ale, ale ponieważ mam podzielność uwagi, to jeszcze wtedy, kiedy pracowałam nad tymi, pra, nad tymi obrazami, obrazami miękkimi, chociaż nie do dotykania, ale one, z nich mogłyby powstać jakieś inne rzeczy, a mogłabym z nich równie dobrze poszyć jakieś narzuty na łóżka albo zasłony. Te prace po prostu traktuję jako pewien rodzaj terapii, czyli takiego niemyślenia. To zajmuje ręce. Wybrałam z alfabetu kilkanaście liter i próbowałam jednej literze przyporządkować jakieś słowo. Słowo, które ma znaczenie, ale nie tyle słowo, które mnie jakoś definiuje, bo jak piszę grzech, nie czytaj widzu, że jestem grzeszna, bo jestem, ale słowo grzech, mam problem z definicją tego słowa. Coś i nic. Złość, przykrość, ból i tak dalej, łóżko.
Kilka lat temu zafascynowałam się kulturą prekolumbijską i w końcu udało mi się pojechać do Ameryki Środkowej, a tam trafiłam na ferię koloru i czaszek, które sięgają do tej kultury prekolumbijskiej, ale są adoptowane na potrzeby katolickie w, w Meksyku. Zaczęłam um, przyozdabiać czaszki kwiatami. Wśród tych czaszek, tutaj wyeksponowanych w tej lekarskiej gablocie, dwie czaszki są autorstwa mojej siostry, oczywiście ta zaplątana zupełnie i ta z czerwonymi oczami.
A ja, odwołując się do motywu pokrow, czyli taki motyw ikonograficzny, kiedy Matka Boska, głównie w prawosławiu, swoim płaszczem, szalem osłania ludzkie istoty, ja wykorzystałam ten motyw i osłaniam te swoje czaszki. Czasami sobie myślę, że jeśli miałabym wybierać, która czaszka reprezentuje mnie, to ta z żółtymi oczami i zębami.